Jeszcze. Jeszcze nie. Wiesz co to jest? To jest do pieca taki pojemniczek na dole. Do piekarnika, nie?
No na dole ten.
To się chowało.
Patrz, a tu są, tu są takie łyżki.
No to.
Jedna, druga.
Ta do miarki.
No.
Ósemka? Ósemka.
Tu koszyczek ze zmywarki. Ktoś zdrutował.
O.
<laughs> Ciekawa opcja. Zmywarkę rozebrali. Ty, ale to tu jest po remoncie, to jest nieskończone to po prostu. Bo patrz, kra- są te takie plasticzki, co się daje na rury, jak są krany, nie?
Ta.
Tu ktoś miał w ogóle kranik założony, ale licznika nie było.
No.
Tak jakby to ktoś remontował i w pewnym momencie przestał remontować po prostu.
No ani tynku, ani nic. Piesek jeszcze został. No albo mu się odwidziało, nie?
Albo funduszy brakło.
Albo funduszy brakło, się wyprowadził. Już tu nic nie ma, to jest pusta jakaś piłka. O, dobra.
Tu jest taka starsza rzecz. Wow. To jest świetne. No to. Jakiś stoliczek na miskę, aby się umyć.
No fajne te mieli.
Garnuszki.
Dynksy.
Szafa.
Szafa ładna jeszcze zrobiona.
Gliniane dzbanuszki? Jestem ciekaw, co to jest tu.
Nie mam pojęcia, co to może być. To może jest jakieś z lodówki albo coś takiego. Ktoś sobie to po prostu schował, wiesz, żeby się nie zakurzyła.
No, jakiś element czegoś.
No.
Odłożę to tam z powrotem.
No.
O.
To są te drzwi, wiesz?
Tutaj taki bardziej mieszkalny już część. Dużo gazet. Tele Rzeczpospolita. dwa tysiące drugi rocznik. Szafka, w szafce nic. Wykałaczki, talerzyki jednorazowe. Piecyk jest świetny. Taki do, wiecie, do pieczenia czegoś stricte. Puszka, to jeszcze cukier i sól została. Instrukcja z czajnika. Co jest tam na dole? Jakiś woreczek. Nie wiem, z czym leżaczki. Dwa. Jajko. Tu, tu jajko robi. O! Ja! Adwokat. Postawimy go tutaj. Calutki. Banderola rok dwa tysiące trzynasty. Dziesięcioletni adwokat. Ale to chyba nie działa tak jak, że, jak z winem, że czym starsze, tym lepsze. Szafeczka taka, apteczka ala. Poduszeczki, koce odłożone. Pieca skradnie, ale też to świetna ta szufeleczka. No, oj, sorry. Czy tutaj coś w tych kubeczkach jeszcze? Chciałbym tu nic zepsuć. Tutaj pusto? Tutaj też pusto. Karawka jaka fajna. Ło! Patrzcie. Świetno. I to jest cała szklana, nie ma tutaj takiego korka plastikowego, wiecie, żeby uszczelnić czy coś. Świetna. Widać, że jest długo nieruszana. Stoi w tym samym miejscu, niech stoi dalej. Jakiś ptaszek. Tutaj ktoś miał prąd pociągnięty, żarówkę, tak prowizorycznie bym powiedział. Cykniemy suba. Aj! To bym się jeszcze zabił. Tutaj też ktoś prąd pociągnięty. Bezpieczniki. Troszkę książek. Rękawice, buty. Pronto. Najpiękniejsze kwiaty letnie. O, dachówki. Zapas na ten? Zapas dla, na, na, na wymianę na dach? Czyżby? Stół plastikowy. Oj, oj, oj. Ten strop już dużo nie przeżyje. Narzędzia, osełka do ostrzenia i taka. No, myślę, że spokojnie z setu nie ma. O, laska drewniana. Mogę tu gdzieś powiesić fajnie? Nie, tu ją położę na tej skrzynce. Tu druga, kawałek takiej laski. Tu widać, że laska zrobiona z patyka wystrugana. Korytko, piłka tenisowa. Piłka tenisowa i czaszka jakiegoś zwierzęcia. <laughs> Też ciekawe. Worek z ubraniami. Tu nasypana jakaś ziemia, albo to skądś spadło. Beczka z watą w środku. Beczka też. Swoje już ma lata.
Tutaj yy, taka podstawa maszyny do szycia. Na górze była masy- maszyna, a tam na dole jest pedał do naciskania, żeby tą maszyną obracać. To taka maszyna manualna, nie elektryczna, nie? Kawałek blachy. Tu ktoś też żarówkę zrobił. Sanki i butelki po piwie. Tu się jakiegoś piachu nasypało, albo ktoś tu nasypał. Opa! O. A, łopata. Skrzynka z butelkami. Tutaj pusto. Ciekawy obiekt. Co tu jeszcze też łopata? Grabie, druga łopata. Tam są takie patyczki na grilla do wbijania. A nie, to nie są patyczki na grilla. Wiecie co to jest? To był parasol. To był parasol, a tu jest... What the f... A rączka z parasola plastikowa, dobra.
To jest jakaś mapa.
Mapa świata.
Widzieliście?
A co tutaj? W torbie? Klamerki. <laughs> Fajne.
Ja sobie pod krzyżem.
Boże błogosław nasz dom.
Ja stawiam tak tu, tu, tu
Świetne, drewniane. Ktoś sobie podstawkę, podkładkę zrobił z druków na pit. Tam kafelki w paczkach.
Ludzki.
A Marcin jeszcze tutaj coś znalazł.
Tutaj jest jeszcze coś, nie?
Co tam, Marcinku?
Nie widać.
Aha. Dobra.
W lewo?
No w lewo, w lewo.